Siema, witam w kolejnym <laughs> odcinku Wiedźmina dwójki. Um, tak, kontynuuję sesyjkę i czekajcie, jakąś sobie mis misję zrobimy. O, kochamy czarny obraz, tak, jej, czarny obraz rządzi. No, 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 no nie rób mi tego, no weź, pokaż się coś. No pokaż się. Ej no. Gra się nie kaszła. Co, co to, co to miało być? O, mi się chyba. Eee, ale... Tylko kurde misję. J, no. Um... Idziemy to, bo tej misji jeszcze nie robiłem. Sekundę. Czy to jest światło, nie? I idziemy. W międzyczasie zahaczę o... Jak to się nazywa? O trolla. Gdzie też będzie zadanie od trolla, które było w D L C-ku. Znaczy kiedyś to było D L C dla osób, które zamówiły wcześniej gierkę. A później... A później nie. A później to zrobiło upublicznione, czy coś w tym stylu. Dobra. Do trolla trzeba iść w tędy chyba. Nie ten miecz. A, ty chcesz patrzcie jak sprzątnąłem.
Zwariować można. Ten przeklęty las roi się od dziadostwa. W dodatku ten kurwi syn całkiem ogłupiał. Troll! Od lat bierzemy to za przechodzenie przez most, ale miał w zamian dbać, żeby ten się nie zawalił. I miał odganiać dziadostwo. Kupcy z portu mnie posłali, żebym się dowiedział, co i jak. Tędy wiedzie jedna droga. Patrzę, a most w ruinie. A ta bezczelna kutasina wyciąga do mnie łapę i chce gorzały za przepuszczenie. Przez tę kupę gruzu się pytam? A ten jak mi w pysk nie przyłoży, wszystkim gwiazdy zobaczy.
Loredo wyznaczył nagrodę za jego głowę.
Ten suczy syn to by nas najchętniej całkiem od świata odciął. Most jest nam potrzebny, tyle że naprawiony. I troll jest nam potrzebny, tyle że trzeźwy. Jak chcesz zarobić, to nie zabijaj trolla. Idź do naszego wójta, on ci wszystko wytłumaczy.
Dobra. Bierzemy itemki sobie i... No. Prawie jak nowy. Tu się wyklepy, tam się troszkę dorzuci kamulców. Jak nówka. Nówka sztuka nieśmigana. Eee, czyż mówiłem, że ja kocham ten system spinaczki. W ostatnim odcinku dał mi tak mocno pokazać, że jest niezawodny.
Czego nie ma?
Przejścia nie ma. Daj wódki, będzie. Czy ja ci wyglądam na karczmarza? Nie ma wódki, nie ma przejścia.
Ej, co jest? Czy ty chcesz mi wpierdolić? O fuck, on chce mi wpierdolić. Ale nie, że, że go nie zabije. Ja go nie chcę zabić. No, dobra, chcę w pierdziel spuścić, bo mnie denerwuje, ale nie chcę go zabić. Serio? Boże. No chodź, że... O kurwa nie, nie. No kurwa nie. Nie trafiło mnie to nawet. Idę pierw do wójta zagadać. Dlaczego ja dzisiaj ginę ciągle jak szmata? Tak, jak coś to przepraszam, jak słyszycie wiatrak, ponieważ to jest moje chłodzenie kompa. Już to kiedyś mówiłem nawet. A, ja. Gdzie jest wójt? Najpierw trzeba pogadać z gościem, później z wójtem, później z trollem. Boże, upierdliwa misja. Nie większość. Strasznie dużo chodzenia. Nie mogę spuścić łoma trollowi. Nie mogę, ale jak to zrobię, to albo go zabiję, zgarnę kasę za jego głowę, albo będę musiał coś tam wykonać dla trolla, albo móc go zabić.
Ale jesteś
Co ja nie mogło być tak w tamtej jaskini, że cyk, cyk i już ich nie ma. Skurwę, że dałem krwawienie. He, ale ciekawe.
Dzięki, panie. Zwariować można.
Dobra.
Troll!
To co?
Kupcy z przez te...
Loredo.
Suczy... Most jak
Eee, tak jak było wiadomo. Już widzieliście to wcześniej. O. Dobra.
Eee, wszystkie rzeczy mogą się przydać do eliksirów. Jeszcze to jakieś mutacje na sobie można przeprowadzić coś w tym stylu, nie jestem pewien. Mutagen to się nazywało. Nie wiem, nie pamiętam. Wiem, że był dość dobry system rozwoju. Jak na tamte czasy. W ogóle z takich jeszcze z R P G-ów za trzydzieści złotych widziałem e, Arthur, King of Arthur, coś w tym stylu. Nie wiem, gra fajna się wydawała nawet. Jak ją za pierwszym razem widziałem. Konkurowała ze Skyrimem wtedy na Originie z przecena. Z pięciu dyszek. I nie wiem, czy kupować, czy nie. Przynajmniej jak ja nagrałem ten materiał, to był jest przecena. Um, gdzie jest wójt? Um. Hmm. Sekundka, zaraz mam nagrywanie. Dobra, chyba wiem, kto to będzie i to ma być ten gość, tak?
Macie jakieś zajęcie dla Wiedźmina?
Roboty u nas starczy i na trzech Wiedźminów. I co, skoro my biedni?
Jakoś się dogadamy.
Idźcie lepiej na rynek we Flotsam pod karczmę. Tam na tablicy wiszą ogłoszenia. Jeno trola nie ruszajcie, cokolwiek by miastowe mówili.
Mhm. A, pro.
Ano, w lesie nad rzeką troluje. Ale to swój troll, nie Elza go rusza.
A, z tych pożytecznych. Pojmuję.
Więcej dobrego robi niż Loredo, a przy tym chleje mniej. Most naprawia, w szkodę nie wchodzi. Oszczędźcie go. Na starucha ruszajcie. Loredo wykosztował się na czarodziejkę, znaczy się ma w budżecie pieniędzy.
Jaką czarodziejkę? Triss Merigold?
Eee, pani Sheila de Tancarville. Znaczna persona. Ale groszem nie śmierdzi jak i wy. Widać czarostwo i bogactwo nie idą. Chodzą słuchy, że zgodziła się zabić starucha. Więc śpieszcie się, jak chcecie ją ubiec.
Podobno nie chcesz pozbyć się trola.
Jak go zabraknie, kto będzie most utrzymywał?
Najmiesz ludzi.
Wiesz, ile kosztuje rzemieślnik? A ten głupi troll za marne myto jako tako dba o most.
Most rozwalony, a troll napada na ludzi.
Ano, kłopot w tym, że nam się trolisko rozpiło. Gdybyś sprawił, że przestanie chlać, to
Jestem Wiedźminem, nie niańką.
dobrze ci zapłacę.
Ile?
Sto orenów.
Hmm, dwieście.
Drogiś, ale co tam. Niech wszyscy wiedzą, że dobro wioski jest dla mnie najważniejsze.
<laughs> Tak.
Wiedzieć mogą wie. Wiedzieć mogą wiedz? Coś nie stylu. Um, ale się przekonałem w praktyce, co naprawdę jest takie. Dobra. Mnie trolla nie chciałem od, od razu zabijać, więc dlatego tak idę. I przeczytałem przed chwilą, że mam mu wpierdolić i dopiero później on będzie błagał o litość, albo ja mam wybór, albo go zabić, albo oszczędzić. Do tego oszczędzimy chłopczyka jednego i dalej nie wiem, co robić. Będę musiał doczytać. Hmm, piękna odgłos natury. A chcę się iść na strzelankę do lasu. <laughs> No.
Nie ma.
Czego?
Nie ma wody. O kurwa.
Więcej was matka nie miała?
Jest tylko jeden idiota. I znowu będzie rzucał, to się wkurwę. Ale on... No. On jest prosty. Tylko jak miotnie raz, to... A porządnie. No. Rozwalię go w ciosach.
Nie bij! Jużem grzeczny.
Czemu pijesz?
Jesteś pijany.
Wódka dobra, głowa boli, ale rozum nie boli.
Rozum nigdy nie boli. Bez powodu.
Zabili mi babę. Dobra była, mięso gotowała.
Kto ją zabił?
Nie wiem, siedziałem na moście, wracam do leża, mięso nie pachnie, baba leży, głowy nie ma. Muszę pić. Do karczmy nie mogę. Ludzie by zabili. Muszę pić.
Wolisz wódę niż pieniądze, twoja sprawa. Ale napraw most.
Nie mogę, ręce latają.
Jak znajdę morderców twojej baby, przestaniesz szlać.
Nie znajdziesz.
Mam tu przyjaciół. Pogadam z nimi, zobaczymy.
Dobra. E, cięcia sobie doczytam poradniczek, bo nie chce mi się kombinować. Tak jestem zbyt leniwy. No, to troszkę złożony quest jest. Troszkę bardzo, bo trzeba pobiegać pierw do Sheili. Eee, szczerze powiedziawszy, pewnie <laughs> pierw bym pobiegł tam, a później do karczmy się coś dowiedzieć. I właśnie tak trzeba zrobić. Eee, do Sheili trzeba biegnąć tylko dlatego, że mogło, mogło potrzebować po prostu Wnętrzności trolla, główki, tego wszystkiego do jakichś badań alchemicznych. Eee, I to będzie jako trofeum. Wiem, gdzie jest to trofeum, wiem, gdzie mam teoretycznie iść, co muszę zrobić. I z jednej rzeczy, co muszę zrobić, to muszę wykonać misję poboczną, jedną pokerowa twarz Flotsam. W tej misji chodzi o to, żeby wygrać tego kościanego pokera, co ni chuja nie wiem jak grać. Znaczy, wiem jak grać, wiem o co chodzi, o. Eee, super. Nie, nie działa. Eee, ucina się w tym samym miejscu. I jakby to powiedzieć, muszę wygrać ze wszystkimi osobami. To będzie upierdliwe. Eee, chwilę z tego co pamiętam jest na górze. Ten poker. No, otwórz mi pokój. Siła te tanka. A, miał rację.
Wiedźmin. Czekałam na ciebie.
Mamy zabić potwora, który zatapia statki.
Boisz się?
Nie, ale będziemy musieli wywabić go na brzeg.
Zostaw to mnie.
Nie mogę się doczekać. To będzie widowisko.
Żebyś wiedział. Ale to ty będziesz czynił honory.
Honory?
Gdy będzie już na brzegu, zabijesz go. Ją. Cokolwiek to jest.
Eee... O, o to chodzi.
Alchemicy używają tkanek trolli do swoich badań.
Ich oczy i ścięgna są składnikiem wielu środków. Rafart Biały eksperymentował również z krwią, twierdząc, że posiada właściwości regeneracyjne. Mylił się.
Istnieje powód, dla którego alchemik chciałby odciąć trollowi całą głowę?
Nie sądzę. Chyba że na trofeum.
No. Teraz się dowiadujemy, że ta rozmowa nam gówno dała. I musimy popytać, kto by chciał trofeum trolla.
Nurtuje mnie pewne pytanie.
Do Zoltana chyba, z tego co pamiętam. Ach, piękne tekstury, które się nie zadawały. Eee, eee, nie ty, Jaskier, Zoltan.
Dobrze cię widzieć, Zoltan. Właściwie co tutaj robisz?
E.
Długo by opowiadać.
Przepraszam.
Zasrane to życie.
<laughs>
Sześć lat tyrasz jak wół, słuchasz bździn starego Breckenrixa. Klejnoty kupujesz. Oberwała zaręczyny. A ja dureń gawota się uczy. Ale chuj tam. Było, minęło. Czniacie udorem, młotownię w Novigradzie i wszystkich Breckenrixów świata. Wracam do handlu.
Mam pytanie, Zoltan.
O!
Siadaj, Geralt, stary byku. Zawsze mówiłem, Picie w pojedynkę jest jak sranie w towarzystwie.
Innym razem. Tu dłużej znasz tutejsze zwyczaje.
Żaden ze mnie badacz, ale pytaj.
Na co komu głowa trola?
A na co po chałupach wieszają niedźwiedzie łby? By pokazać, jakie z nich chojraki. He, wieśniak co ma trola na ścianie, nie jednej kobicie kieckę zatrze.
Chyba cioty.
Dzięki.
A ty gdzie?
Idę pozwiedzać chałupy w Bindudze.
Mm. To było troszkę tak...
Jak tam twoje mięśnie, Zoltan?
Muszę wypróbować myszkę.
Jak bycze jaja. Siłowanie to krasnoludzka specjalność. No.
Tak, tak.
Musimy się kiedyś spróbować.
Tak, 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 tak.
Chodźmy i teraz.
Dawaj.
No to pokaż te bycze jaja.
Dobra. Chodzi o to, że trzeba myszką odpowiednio przejeżdżać, a moja myszka jest do dupy. Za siedemnaście złotych z, od kumpla ze sklepu. Znaczy, mój znajomy, znajomy, można powiedzieć, ma prowadzi sklep komputerowy.
Masz łapsko jak imadło.
Łatwo nie było.
Jak kiedy spotkasz moich starych kompanów, Jarpena czy Sheldona, musisz się z nimi spróbować. <laughs> Zdziwią cię.
A wracając do myszeczki, to jest tak, że po prostu dostałem kompa i nie wiem, pół godziny przed zamknięciem sklepu, przed siedemnastą, czy tam osiemnastą, coś w tym stylu, biegnę do znajomego, znaczy właśnie do niego. E, spytałem, czy nie miałby jakieś przejściówki na U S B, bo ja mam na stare tego P S dwa, czy jakoś to się nazywało, myszkę i klawiaturkę. E, a, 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 a. Nie podejdzie mi. I mógłbym mieć albo myszkę, albo klawiaturę. I trochę lipa, tak pobiegłem, tą myszkę, tak, dobra. E, przeciwko nie, to powiedziałem mu, żeby mi dał,
Pewnie Greenblade.
żeby mi dał, żeby mi dał, żeby mi dał myszeczkę. Podaj. Tu chyba będzie łepek trolla? Nie, tu nie będzie łepek trolla. Ale będą pieniążki. Pieniążki z partnera. Dobra, pochodzimy po pacjentach. Eee.
I nie zapuszczaj się w las!
Mhm. Coś. A, wbijamy na chatę. Otwórz. Łepek trolla, łepek trolla, łepek trolla. Gdzie może być łepek trolla? Dobra. Nie chcę mi się wszystkiego zbierać, przepraszam. Przepraszam, jeżeli tak gubię.
Dom naszego pana wójta. Nie, to nie ma patrola. No kurczę, kurczaki.
Miecze. Gubi je czy co?
Może wznowię nagrywanie, jak znajdę już ten domek. <laughs> Głupi to szczęście. No.
Pierwszorzędna robota.
Prawda? Skóry pierwsza klasa, a i garbarz sroce spod ogona nie wypadł. Tu kobylarz, gach, tam cielątko nieboże, a i wydrze futerko się znajdzie.
Polujesz?
W królewskiej puszczy nie zapolować, wie to każde dziecko. Zresztą strach teraz między drzewa wchodzić. Co się porobiło z potworami?
Widać w okolicy przybyło pożywienia.
Po mojemu szykuje się wojna.
Niekoniecznie. Scoia'tael napadają na kupców walczą z wojskiem. Dla trupożerców to idealne warunki.
Znaczy, trzeba zaczekać na lepsze czasy i poprzestać na małym. Jak zresztą uczy dobra księga.
Skąd masz ten łeb?
Kupiłem. Majątek wydałem, ale warto było. W Bindudze nikt nie ma trollowej głowy.
Kto ci sprzedał?
Dymitr. Kto inny odważyłby się trola w leżu zdybać?
A tego Dymitra gdzie znajdę?
Tego nie wiem, ale wieczorem na pewno trafisz na jego kompanów w karczmie.
Odkupię od ciebie tę głowę.
A w życiu łeb jest mój, no i chuj.
Dobrze zapłacę. Chyba że wolisz barter.
Jak już, to możemy zagrać w kości, jeśliś tego wart, oczywiście.
Dzięki. Pomogłeś mi.
Mhm. Eee, idziemy pograć w kości. Znaczy, ja idę pograć w kości, a... Dobra, ja idę się nauczyć grać w kości w cięciu i zaraz tego. Tylko muszę ogarnąć, czego trzeba zacząć. Gdzie się można nauczyć? O. Hmm. Dobra. To sobie pobiegam, popróbuję pograć w kości i jak będę z nim z nim, z nim, z nim już konkurował, to wrócę. Dobra, jak dotąd na chyba sześć prób, ani jednej jeszcze nie wygrałem. Tak, nie potrafię grać e, w kości. Ale za to rozwaliłem trzech, czterech e, na rękę. Więc idziemy teraz najtrudniejszym na rękę się posiłować. A to będzie coś. I na razie sobie chyba trolla odpuszczę, bo w ogóle główny wątek odpuszczam. Chcę zrobić wszystkie poboczne tutaj.
E, z tą babą nie wiem. To, to będę robił, ale się ogarnie, bo ogólnie motyw jest taki, zaspoileruję, że zabili ich Scoia'tael i albo mogę, mm, jeżeli pójdę w ścieżkę Iorwetha, pomóc tej babce, e, mogę
Króla zamordowali, słyszałeś?
mogę, mogę ją zignorować.
Synu, co ty wygadujesz?
Tyranii despotów położyć trzeba kres.
A tu jesteś.
Czego chcesz?
Mówią, że nikt nie...
A no.
Przepraszam.
Czas to zmienić.
Nie jeden próbował i gówno mu wyszło. To co, idziemy?
No, dajemy.
Dobra, chodź ze mną. Ale teraz, bo potem nie będę miał czasu.
Dobra.
Trzeba troszkę pieniążków odrobić.
Zostaw mnie w spokoju!
Bo,
Gotowy?
Możemy zaczynać.
e, bo dużo straciłem. Uuu, serdeczko można dać. Jasne. Troszkę mi myszka przeszkadzała w ostatniej walce, więc będzie zabawnie. O, a, kurwa, kurwa, kurwa. Nie. Sety stracę, to się wkurzę. I też jeszcze na nagraniu. A aktualnie... Nie, nie, proszę wyjść, proszę wyjść. Nie mogę. Przegrałem. Nie, chuj. Chciałem, chciałem escape'em wyjść.
Wiedźmin czy nie wie? Gotowy?
No tak.
Możemy zacząć.
A włączyłeś myszki tak z... W chuj. Zarobiłem czterysta.
Ledwie co bierze.
Tym razem staruch kapkę przesadził.
Wracaj z głębiny, potworo, śpij! Zostaw nas w spokoju!
Zamknij się, bo jeszcze usłyszę.
Aktualnie się kurwa cofałem. No. Mordę dostań tyle. Dobra, odrobiłem co przegrałem.
Silny się słuchaj. Kiedyś bawiła u nas kompania najemników pod wodzą Adama Pangrata.
Kurwa.
Jestem tu najsilniejszy i spróbowałem się zadie. Ale ma chłop krzepę nieludzką. Rozłożył mnie jak niemowlę. Jak go gdzie spotkasz, powiedz, że szkutnik pije jego zdrowie.
W porządku.
Kurwa, nie. Przerżnąłem i wygrałem, ale... No, miałem pięć stówek. Pięć stów. Pięć pięknych stówek. Um... Jaki kościor, jakiś... Dobra, ten idziemy. Ale to już będzie w kolejnym odcineczku. Już żegnam wszystkich. Na razie.